Cześć, witam Cię w odcinku, który posłuży nam do wytłumaczenia mechanizmu skurcza mięśniowego. Co ciekawe, powiedziałem mechanizm skurczu mięśnia, a tak naprawdę przedstawię Ci teorię ślizgu mięśniowego, bo te mięśnie, a dokładnie filamenty grube i cienkie, między sobą się ślizgają. My na to potocznie będziemy mówili skurcz. I tak jak wspomniałem, cały sarkomer mięśniowy składać się będzie z filamentów cienkich. One są tutaj u góry. Te kuleczki, które widzisz, rozpisałem, one na tym obrazku będą aktyną. Ta czarna spirala podpisana jest jako tropomiozyna, tutaj w tym miejscu, a ta podkowa, trochę w takim kształcie litery C, to jest cząsteczka troponiny. U dołu mamy podpisane filamenty grube i na czele jest miozyna, cząsteczka miozyny z taką charakterystyczną główką. Samą fazę naszego procesu całego skurczu mięśnia zaczynamy od momentu, kiedy miozyna, filament gruby, nie jest połączony z aktyną, filamentem cienkim, a więc to jest faza rozkurczu mięśnia. I przy miozynie mamy cząsteczkę ATP. Co musi się stać, żeby miozyna połączyła się z aktyną? No potrzebna nam będzie do tego energia i tą uzyskamy z tego, że na skutek hydrolizy, procesu rozpadu, cząsteczka ATP, ja ją tutaj gumuję, marzę, powstanie nam cząsteczka ADP, hop, i reszta fosforanowa. ATP wcześniejsze to adenozynotrifosforan, który rozbił się do adenozynodifosforanu i jeszcze ze swoją resztą fosforanową. I teraz, mimo że się ta cząsteczka rozpadła, ona ciągle jest przy miozynie i na skutek hydrolizy energia chemiczna jest w stanie być wykorzystana przez miozynę do tego, by zbliżyć się do filamentu cienkiego, jakim jest aktyna. To jest takie wstępne połączenie. W książce do fizjologii pojawi się takie stwierdzenie, że jest to pozycja odbezpieczona miozyny, niskosiłowa. Żeby doszło do tego faktycznego uderzenia siły, tego głównej części skurczu, potrzeba nam nie tylko więcej energii, ale lepsze środowisko do samego skurczu. Żeby to środowisko uzyskać, to w cytozolu całej komórki tego sarkomeru rośnie sobie stężenie wapnia. Przechodząc płynnie do drugiego obrazku, tutaj do troponiny, kiedy stężenie wapnia będzie odpowiednie, łączy się właśnie taka cząsteczka Ca wapnia z troponiną. To pociąga za sobą kolejną reakcję. Troponina powoduje, że tropomiozyna, ta spirala, jest tutaj ciasna, a tu się rozszerza na tym drugim obrazku. To daje możliwość miozynie jeszcze lepszego powiązania się z filamentem cienkim, z aktyną.
Cząstka ADP i reszta fosforanowa poprzez rozerwanie się wytwarza dużo energii. Na tyle dużo, że miozyna, filament gruby, z ustawienia tej główki 90 stopni jest w stanie się wyrotować do pozycji 45, do takiego kąta ostrego. I to będzie nasz ten główny skurcz mięśnia. Co ciekawe, taki moment, w którym mamy połączoną miozynę z aktyną, ale nie ma tutaj żadnej cząsteczki, taki moment w żywym organizmie trwa bardzo krótko, dlatego że za chwilkę w żywym organizmie kolejna cząsteczka ATP by się tutaj nam do miozyny przykleiła. Oczywiście przed kolejnym skurczem tu poziom wapnia by spadł, ponownie tropomiozyna by się zwężyła, tak jak na tym obrazku, i wrócilibyśmy właśnie do pozycji początkowej, w której nie tylko tropomiozyna jest zwężona, ale przy miozynie mamy cząsteczkę adenozynotrifosforanu, czyli ATP. Dzięki dołączeniu się ATP do miozyny, miozyna odłącza się od aktyny i mamy fazę rozkurczu. Stężenie pośmiertne to jest takie ciekawe zjawisko, które występuje po śmierci. To nie jest chyba odkrywcze, ale występuje po śmierci dlatego, że brakuje u osób zmarłych energii tych cząsteczek ATP. A więc jeśli nie mamy tutaj ATP, to nie może dojść do całkowitego uwolnienia miozyny od aktyny, stąd u osób zmarłych występują takie charakterystyczne, jakby powiedzmy bierne napięcie, stężenie, bo te mostki, które tworzą cząsteczki filamentów grubych z cienkimi, mostki miozynowo-aktynowe, cały czas są połączone. Mam nadzieję, że to, co sobie teraz przedstawiliśmy, powiedziałem, ułatwi Ci zrozumienie całego mechanizmu skurczu mięśnia, no a przede wszystkim będziesz wiedział, że tak naprawdę miozyna ślizga się względem aktyny poprzez swój ruch główki tej miozyny.